W 16. rzędzie.
O matko.
Tu chodzi o to, żeby się dobrze bawić, nie?
Czy w polskim kinie naprawdę chodzi o dobrą zabawę?
No na pewno chodzi o dobrą zabawę twórców filmowych, kiedy próbują zdobyć pieniądze na film i realizują ten film. I na pewno chodzi im o to, żeby dobrze się bawić za pieniądze, które na tym zarobią. Ale czy widzowie się dobrze bawią, to niekoniecznie. Nie zawsze przynajmniej.
Na pewno to hasło nie odzwierciedla celów PISF-u, jakie sobie wyznaczył z tym wartościowaniem filmów, bo jednak na pierwszym miejscu są tam filmy określone jako autorskie, co jest pewnie bardzo subiektywną kategorią, ale jednak chodzi tutaj przede wszystkim o wartości artystyczne, a nie o rozrywkę czy dobrą zabawę. Na drugim miejscu są, zdaje się, filmy historyczne jako te najbardziej wartościowe.
Stanowią większość polskiej kinematografii niestety ciągle.
Tak, więc no może
No i mają szansę na największe dofinansowanie. Prawda?
Tak, tak. I jeszcze najlepiej, żeby to był debiut. Debiut historyczny, artystyczny i idealnie, i jak najwięcej pieniędzy z PISF-u. No to na pewno nie jest dobre rozwiązanie, żeby w taki sposób bardzo ściśle tematyczny obligować twórców, może nie obligować, ale trochę ich podpuszczać, żeby wymyślali filmy, scenariusze historyczne i żeby na takie próbowali zdobyć pieniądze, bo w ten sposób twórcy idą na łatwiznę i stwierdzają, że po co robić film taki, jaki chcemy, zróbmy film historyczny.
tym bardziej, że po pierwsze jakby filmów historycznych nam na pewno nie brakuje w Polsce, więc nie jest to, wydaje mi się, priorytet. Po drugie, to są jednak przecież najdroższe filmy. Potrzebne są kostiumy, scenografia i tak dalej, i tak dalej, więc nie jestem pewien, czy nie lepiej zrobić po prostu dwóch tańszych filmów współczesnych, być może lepszych niż film historyczny, a te filmy w większości jednak, w zdecydowanej większości, no, pozostawiają wiele do życzenia.
Też przy filmach historycznych też jest o tyle bezpieczniej, że twórcy mogą liczyć na to, że ewentualnie ktoś pójdzie na ten film i rzeczywiście go zobaczy, na przykład szkoły. Tak może być też, mogło być z Miastem 44. Na pewno twórcy też liczyli na to, że ponieważ to jest film o Powstaniu Warszawskim, wszyscy pójdą na ten film szturmem. Grupowe wycieczki szkolne, zawsze to jednak jakieś podbicie box office'u. Ale Miasto 44 też jest ciekawe pod tym względem, że to jest drugi film Komasy, czyli też film czasami traktowany przez PISF jak debiut, też preferowany przy dofinansowaniach. To jest dziwne, bo w sumie Komasa pierwszy swój film Salę Samobójców zrobił bardzo po swojemu, zgodnie ze swoją wizją kina.
No i był to film o współczesności, prawda?
I film o współczesności, o jakiejś wybranej grupie społecznej i No jednak też w warstwie wizualnej zrobiony inaczej niż większość polskich filmów, więc myślę, że mógł spokojnie zrobić ten drugi film zupełnie inny, niehistoryczny, bez żadnego obciążenia masą ekspertów, kombatantów, którzy będą się wypowiadać na temat tego, czy ci powstańcy to na pewno tak żyli, czy może jednak byli grzeczniejsi i bez jednak dojrzałego producenta, jakim jest Kwieciński, który przede wszystkim jednak jest znany też jako nie tylko producent seriali i różnych tworów dla TVN-u, ale jednak filmów Wajdy, więc obciążenie historyczne i historyczno-filmowe musiało ciążyć na takim młodym twórcy i nie wiem, czy on do końca jest zadowolony, nawet jeżeli twierdzi, że zrobił ten film zgodnie ze swoją wizją, no bo to nie jest typowy film historyczny, to jednak wydaje mi się, że mógł spokojnie zrobić coś innego, coś niezwiązanego z polską martyrologią.
No ale na pewno też w tym filmie po prostu widać te wszystkie wpływy. On jest jednak taki bardzo nijaki, bym powiedział, w wyrazie. Znaczy nie do końca można z niego odczytać, jaki jest.
Ale rozbuchany wizualnie za to.
Jest rozbuchany wizualnie, ale nie do końca można z niego odczytać, jaki jest stosunek twórców wobec pokazywanych wydarzeń, tak? Więc...
Tak, chociaż bo tym bardziej to jest dziwne, że chyba Komasie jednak o to chodziło, żeby pokazać trochę tą dyskusję na temat powstania i na temat tego, czy to była słuszna decyzja, czy nie. Tymczasem w tych bohaterach, no ci bohaterowie są nijacy kompletnie.
No ale pytanie, czy widzowie na przykład chcą oglądać takie filmy? Bo jak patrzymy na box office, to najczęściej pierwsze miejsce zajmują filmy o współczesności. I tak na przykład Drogówka przeskakuje Wałęsę, prawda? Mimo że Wałęsa wydawał się takim niezależnym, ogromnym hitem, znaczy w sensie niezależnie od wszelkich okoliczności.
Ale Wojtek Smarzowski to też jest zupełnie inny przykład. On już od Domu Złego ma dosyć dobrą publiczność, dosyć duży box office i już na pewno od Róży świetnie sobie radzi. Nie jest, może przynajmniej niektórzy tak twierdzą, chociaż akurat wydaje mi się, że to jest złe podejście, że jego filmy są bardzo polskie i byłoby je trudno pokazywać i sprzedawać za granicą. Co myślę, że wymagałoby po prostu trochę większego wysiłku od strony dystrybutora i na przykład PISF-u, który mógłby bardziej się angażować w promocję polskich filmów, które sam dofinansowuje, ale jakby promocję już pozostawia dystrybutorom, producentom, festiwalom filmowym, które mają się zająć ich robotą.
Chociaż z drugiej strony też może być w tym trochę racji, bo na przykład takie były argumenty za tym, że Róża nie dostała Złotych Lwów w Gdyni tylko Essential Killing, że była jednak zbyt polska i ta zagraniczna część jury nie do końca zrozumiała, o co chodziło.
No poza tym jednak Skolimowski, a Smarzowski to jeszcze nie jest ta sama liga.
Jeszcze jest ta ranga międzynarodowa, prawda? Skolimowski jednak wyjeżdżał. Jak jest ze Smarzowskim jego międzynarodową karierą, no chyba nie najlepiej. Raczej to jest twórca typowo właśnie polski, zasadzony u nas.
No ale typowo polski. Myślę, że młodzi Polacy taki sam problem mieli ze zrozumieniem Róży i tych relacji, kto jest kim i dlaczego oni ze sobą walczą, jak mieliby ludzie za granicą. Przede wszystkim jednak powinien się liczyć walor artystyczny, a nie To, czy na pewno rozważanie, czy na pewno wszyscy wszystko zrozumieją i ci muszą być biali, ci muszą być czerwoni.
No tak, walory artystyczne, no to Ida. Ją jakoś udało się wypromować za granicą, no i tego Oscara dostała.
A no tak, ale zaczęła być promowana też podobnie jak inne polskie filmy, które mają szansę na zdobycie jakiejś nagrody dopiero właśnie w tym momencie. W Polsce miała słaby box office, dopóki nie stała się kandydatem do Oscara i ponownie wróciła do kin. I dopiero kiedy zaczęła się cała wielka dyskusja na temat polityki i politycznego podłoża tego filmu. Ale no jasne, dobrze, super, że dofinansowali ten film po raz kolejny, żeby wypromować go w Stanach, bo wiadomo, że wtedy nikt z Akademii nie zwróciłby uwagi na film, o którym nikt nigdy nie słyszał. Więc to też się liczy, że jednak chcą promować, ale promują ograniczone produkcje, które mają już ten bardzo wysoki potencjał zdobycia jakiejkolwiek nagrody i wypromowania Polski. Pozostałe filmy nawet w Polsce są słabo promowane. Może być tutaj przykładem Hiszpanka, w którą zainwestowano mnóstwo pieniędzy i która miała być wielkim blockbusterem, historyczną, magiczną, nie wiadomo jakim. Tymczasem mało kto o tym filmie słyszał i mało kto ten film widział.
Tak, no zresztą właśnie w zestawieniu z Miastem 44 właśnie pod względem promocji to jest ciekawe, bo to filmy jakby są pod pewnymi względami podobne, czyli proponują jednak pewne nowe, przynajmniej stylistycznie podejście do historii, natomiast no, Miasto 44 było o nim głośno wszędzie.
Tak, jeszcze zanim w ogóle zaczęły się zdjęcia.
Miało gigantyczną promocję, natomiast Hiszpanka jakoś,
No też poprzedził go Powstanie Warszawskie, prawda? Ten taki film pseudodokumentalny.
znaczy no też rocznicowo i tak dalej, no wiadomo.
To też
Jasne, premiera na Narodowym, no nikt nie miał takiego
No
lepiej być nie może.
komfortu.
właśnie, natomiast no, Hiszpanka kompletnie zniknęła, mimo że zdaje się, że nakłady finansowe były podobne tak naprawdę.
I dziwne jest też to, że dostała dosyć duże dofinansowanie z PISF-u, tym bardziej, że wśród tych 6 milionów, które dostała, 2 pochodziły ze specjalnej puli dyrektor Odorowicz. Czyli z założenia chciała, żeby ten film odniósł jakiś sukces, wierzyła w niego. W tej samej sesji PISF-u dofinansowany był też debiut reżyserski Grzegorza Jaroszuka, Kebab i Horoskop, film zupełnie bez potencjału frekwencyjnego i debiut, niehistoryczny na szczęście, ze specyficznym poczuciem humoru reżysera, który już gdzieś tam zaistniał w świadomości publicznej jako reżyser Opowieści z chłodni, krótkometrażówki, która była w konkursie w Sundance, ale no, ten film dostał ograniczoną ilość pieniędzy. Tutaj nie znalazło się miejsca na tą specjalną pulę, żeby właśnie jakoś jeszcze bardziej wesprzeć tego młodego twórcę, tylko zainwestowano w coś, co później zupełnie przebrzmiało.
No właśnie, też wydaje mi się, z samego scenariusza nie wynika, żeby Hiszpanka miała jakoś duży potencjał komercyjny. Ja akurat lubię ten film, ale no, to jest specyficzne połączenie Blockbustera z kinem autorskim, które wydaje mi się, że nie miało zbyt dużych szans na to, żeby się sprzedać, więc pytanie, czy za tą ogromną ilość pieniędzy, która została w to zainwestowana, nie mogłyby powstać właśnie na przykład kilka filmów takich jak Kebab i Horoskop, które no, potrzebują wielokrotnie mniejszego budżetu.
Chociaż takie filmy też, chociaż Kebab i Horoskop pojawiał się na różnych festiwalach i miał swoją dystrybucję kinową, jednak też nie miał tej promocji aż tak dużej, jak miałby, gdyby może Polski Instytut Sztuki Filmowej trochę bardziej angażował się w to, co dzieje się później z tym filmem. Bo dofinansowuje różne festiwale filmowe, bardzo skrajne przykłady i Gdynia, i Off Camera Krakowska, i Zwierzyniec, wszystkie małe przeglądy również są dofinansowywane, ale niekoniecznie widać w tym jakąś głębszą intencję, żeby samodzielnie zrobić coś na rzecz promocji filmów, tylko żeby zrzucić to na kolejne podmioty realizujące cele PISF-u, które są zapisane w ustawie i powinny być realizowane może trochę bardziej niż tylko promowanie filmów historycznych i autorskich.
No właśnie, bo wspomniałaś jeszcze o dystrybucji. Prawda? Mamy też problem dystrybucyjny, bo dystrybuuje się oczywiście filmy fabularne, najlepiej historyczne. Natomiast co z tymi innymi filmami? Co z animacjami, co z dokumentami, co z filmami krótkometrażowymi?
No i można obejrzeć przede wszystkim na festiwalach, przeglądach. I podejrzewam, że większą publiczność nasze polskie animacje, czy filmy krótkometrażowe, czy dokumenty mogą mieć za granicą, ponieważ są promowane przez takie podmioty jak Krakowska Fundacja Filmowa. Ale czy w Polsce w ogóle widzimy efekty tych dofinansowań, animacji, dokumentów? No nie.
Nie. To jest też problem jakby rozdrobnienia tych instytucji, które się tym zajmują, prawda? Bo instytucją, która prawdopodobnie publiczną instytucją, która sobie najlepiej z tym radzi na świecie, jest National Film Board of Canada. Tylko to jest zupełnie inna instytucja, bo ona jest jednocześnie producencką i dystrybucyjną instytucją, więc zajmuje się wszystkim naraz i wychodzi to bardzo dobrze. Natomiast kiedy następuje takie rozdrobnienie instytucjonalne, to te filmy po prostu gdzieś giną i praktycznie nie można ich zobaczyć nigdzie.
NFB też funkcjonuje w idealnych warunkach, bo jest to Kanada, która ma bardzo dużą ulgę podatkową dla filmowców, czego brakuje w Polsce, co ostatnio wytknął PISF-owi i w ogóle polskiej rzeczywistości Stanisław Tyczyński, który założył Alwernię po to, żeby też ściągać zagranicznych twórców do Polski i tutaj w ten sposób też promować Polskę jako miejsce do realizacji filmów. A tymczasem Alwernia raczej rozwiąże swoją działalność, przynajmniej w Polsce. Możliwe, że przeniesie się gdzieś do Europy Zachodniej, gdzie będą to bardziej korzystne warunki i większy potencjał.
Co też być może jest jakąś straconą szansą, przecież ogromna ilość hollywoodzkich filmów jest produkowana na przykład w Czechach, jak Casino Royale, ostatnio System.
Czy na Węgrzech na przykład, jak Herkules chociażby.
No tak, a w Polsce tymczasem, kiedy do Kraków próbuje ściągnąć Woody'ego Allena, wszyscy mówią o tym, że za dużo publicznych pieniędzy zostanie na to wydanych. Może rzeczywiście by tak było, że byłoby to niewspółmierne do efektów, bo Kraków jest dosyć rozpoznawalny, ale jednak byłoby to powodem do jakiejś, powiedzmy, dumy.
Myślę, że lepszej promocji niż <laughs> zawarcie Krakowa w kolejnym filmie Woody'ego Allena nie można sobie wyobrazić, więc mimo wszystko nie...
Niezależnie od tego, jaki będzie jego poziom artystyczny.
Tak, myślę, że zamiast pieniędzy wydanych na przykład na niedoszłą w końcu do skutku olimpiadę i na jej przygotowanie, można było już dawno zrealizować taki film i wszyscy by się cieszyli.
Czyli mamy dobre wzorce, mamy też dobre pomysły, no i pytanie, czy skorzysta z nich szefowa Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej.
W wieku 10 lat wypada już robić rachunek sumienia. Chcielibyśmy, aby Polski Instytut Sztuki Filmowej przejrzał naszą listę, zanim powie: więcej grzechów nie pamiętam. Większości polskich widzów na dźwięk słowa martyrologia robi się już niedobrze, a mimo to PISF ciągle zachęca twórców do nurzania się w odmętach przeszłości. Tymczasem poległ już pod Wiedniem, Warszawą, a nawet we względnie pokojowym okresie międzywojnia. Zapełnianie sal podczas projekcji polskiego kina gatunkowego staje się coraz trudniejsze. Być może PISF liczy na to, że pieniądze zainwestowane w te filmy ciągle będą się zwracać. Niestety, zwracać po seansie zaczynają widzowie. Przetrawiony popcorn. Nawet mistrzowie mogą zejść na psy. Na szczęście wypracowana reputacja zapewnia im spore względy wśród członków komisji. Zamiast dofinansowania często powinni dostać wilczy bilet na księżyc. Prawdziwego filmowca poznaje się po tym, jak kończy, ale zacząć też kiedyś trzeba. Wiara w młodych i zdolnych jest godna pochwały. Gorzej, jeśli ci młodzi byli zdolni tylko do ukończenia filmoznawstwa i kulturoznawstwa. Serialowy luksus, rzesza telewizyjnych gwiazdeczek i kiesa sygnowana żółto-niebieskim logo. Produkcyjny raj otwarty dla masowej widowni. Czy duet ITI i TVN potrzebuje ubogiego krewnego z budżetówki? Czy na pewno OFF wożący się Mercedesem z gwiazdami powinien rywalizować o publiczne pieniądze z festiwalami stawiającymi na film, a nie sponsora w nazwie? Mimo że część budżetu PISF przeznaczona jest na szczytny cel, jakim jest realizacja mniej popularnych, ale często bardziej wartościowych filmów animowanych, dokumentalnych i krótkometrażowych, to później możemy je zobaczyć tylko na niszowym festiwalu w Wąchocku.
Czasami PISF zdaje się hołdować zasadzie producenci wszystkich krajów łączcie się, tymczasem gdzie kucharek 6, tam nie ma co jeść. Większość koprodukcji okazała się niestrawna, natomiast przepis na ogromny sukces zaprezentowała nam kameralna Ida. Możemy wyliczać grzechy, ale pokuty się nie doczekamy. W końcu po 10 latach emocji PISF popadł w samozachwyt.
W 16. rzędzie.